Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto bez pieczenia, budyniowiec. Niektórzy mówią na nie leniwe ciasto. Potrzebować będziemy formę 20 na 20. Wyłożyłam folią spożywczą i okrągłymi biszkoptami. Tutaj w garku gotuję litr mleka. Odlałam jedną szklankę i w tej jednej szklance z tego litra mleka należy rozprowadzić 3 budynie. I mam szklankę cukru oraz kostkę masła. I z tej proporcji ugotujemy masę budyniową. Masło również dołożymy do mleka i później wsypiemy cukier. Teraz mleko się gotuje, a ja rozprowadzam budyń. Gorący budyń wlejemy na wyłożone biszkopty, a później ubijemy śmietanę i na wierzch damy śmietanę. Ale najpierw musi masa budyniowa całkowicie ostygnąć. Tak, mleko się gotuje z masłem i później dolejemy rozmieszaną masę budyniową. Mleko z masłem się gotuje, dodajemy cukier i dolewamy rozmieszany budyń. I masę budyniową bardzo dokładnie mieszamy. Budyń gotujemy 3 minuty. Należy mieszać, abyśmy nie mieli grudek. I gorącą masę wylejemy na przygotowane biszkopty.
Masa budyniowa musi być gęsta. I jak ja to mówię, zaczyna tak bulgotać, świadczy o tym, że już mamy budyń ugotowany. Tak. Mieszamy. No, już widać. Budyń, jak ja to mówię, bulgocze. Tak. I wylewamy na przygotowane biszkopty. Wyrównujemy i pozostawiamy do całkowitego ostudzenia, a później damy na wierzch bitą śmietanę. I będziemy mieli budyniowiec lub leniwe ciasto. Masa budyniowa już jest idealnie schłodzona i teraz będziemy ubijać śmietanę. Mam tutaj 400 ml śmietany 30%, 3 łyżki cukru pudru, 3 łyżeczki żelatyny. Żelatynę zalewam wrzącą wodą i mieszam do całkowitego rozpuszczenia. A śmietanę ubiję na sztywno. Należy dokładnie pomieszać. Gdyby się zdarzyło, że nie umiemy rozmieszać, wkładamy miseczkę do garka z wodą i żelatyna się sama rozpuści, bo nie możemy mieć w żelatynie grudek. Musi być całkowicie płynna. I teraz śmietanę ubijamy na sztywno z cukrem. Śmietanę już mamy ubitą, dolewamy cienkim strumieniem płynną żelatynę, cały czas ubijając.
I tak już mamy śmietanę połączoną z żelatyną. I teraz wyłożymy śmietanę na budyń. Wyrównamy i wierzch posypiemy startą czekoladą. I ciasto budyniowiec powędruje do lodówki. To jest, niektórzy nazywają ciasto dla leniwych, niektórzy nazywają ciasto budyniowiec, ale najważniejsze, że ciasto jest smaczne i ja sobie posypuję wierzch czekoladą, startą czekoladą. Jeżeli nie mamy takiej maszynki do ścierania, to należy czekoladę z temperatury pokojowej zetrzeć na tarle o dużych oczkach. I tak przygotowane ciasto, budyniowiec, wędruje do lodówki. Minimum 2 godziny, najlepiej na całą noc. I tak oto wygląda nasz budyniowiec. Chcę ukroić kawałeczek, ale zawsze mam z tym problem. Może mi dzisiaj pójdzie sprawniej. Te boki też sobie odetniemy. I spróbujemy. Chyba będzie jednak problem. No, poszło, ale... O!
I tak oto wygląda nasz budyniowiec. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Ciasto bez pieczenia, budyniowiec lub leniwe ciasto.